Cześć! Witaj na treningu Zdrowy kręgosłup dla początkujących. Będą to spokojne, łagodne ćwiczenia, które w bezpieczny sposób zwiększą ruchomość całego Twojego ciała i zaangażują absolutnie wszystkie grupy mięśniowe, wzmacniając je. Usiądź w pozycji wygodnej dla Ciebie. Może to być pozycja siadu skrzyżnego. Możesz podłożyć pod pośladki kostkę do jogi albo grubo zwinięty koc, albo dowolne inne podwyższenie, tak aby wygodnie było Ci w pozycji siedzącej. Ja usiądę na kostce do jogi. Takie podwyższenie spowoduje, że biodra będą bardziej rozluźnione, kolana opadną nieco w dół, będzie to bardziej komfortowa pozycja. Wyprostuj plecy, wydłuż kręgosłup, oddal kręg od kręgu i sięgnij czubkiem głowy wysoko w górę. Wdech nosem, przenieś ramiona ponad głowę. Wydech ustami, opuść je w dół. Wdech nosem, unieś w górę. Opuść w dół. Wdech wykonuj nosem. Wydech ustami. Wdech nosem. Wydech ustami. A teraz przenieś ręce tylko do boków ciała. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. Dwa razy. Wdech. Unieś ramiona do boków. Opuść na wydechu. Raz jeszcze unieś do boków. I opuść na wydechu. Uruchomimy teraz odcinek szyjny kręgosłupa. Na wdechu przenieś ramiona do boków i spójrz na lewą dłoń. Na wydechu opuść powoli ramiona. Wdech nosem, unieś ramiona, spójrz na dłoń prawą. Wydech opuść. Wdech, spójrz w lewo. Wydech, wróć głową do środka. Wdech, spójrz w prawo. Wróć głową do środka cztery razy. Zrotuj kręgosłup szyjny w lewo. Wróć na wdechu. I trzy, zrotuj kręgosłup szyjny w prawo. Wróć na wdechu. I dwa, zrotuj w lewo. Wróć na wdechu. I jeden, zrotuj w prawo. I wróć na wdechu. Połóż dłonie na kolanach, rozluźnij obręcz barkową. Opuść barki w dół. Wyprostuj ramiona raz jeszcze do boków ciała. Na wydechu wykonaj delikatny skłon do boku w lewą stronę. Na wdechu wróć do wyprostu w kręgosłupie. Wydech, skłon do boku w prawą stronę.
Powróć do wyprostu. Ten skłon nie musi być dużym skłonem. Wystarczy, jak zachodzi w niewielkim zakresie ruchu. Wydech, skłon do boku. Wdech, powrót do pionu. Co jest ważne, to to, żeby wykonywać skłon w jednej płaszczyźnie. Nie pochylaj się do przodu, nie rotuj klatki piersiowej, nie przenoś górnej ręki do przodu. To jest skłon tylko do boku. Cztery razy. Wydech cztery. Wróć na wdechu. Wydech trzy. Łagodne zgięcia kręgosłupa do boków. Wydech dwa. Wróć na wdechu. I wydech jeden. Wróć na wdechu. Wykonaj jeszcze jeden skłon do lewego boku ciała. Rozluźnij lewy bark. Oddal go od ucha. Prawą ręką wydłuż cały prawy bok ciała. Prawy pośladek dociskasz do podłoża. Nie pozwól mu się oderwać. Nie rotuj tułowia, nie zamykaj klatki piersiowej. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa. Powoli wróć do pionu, wyprostuj, wydłuż kręgosłup i na wydechu wykonaj skłon boczny w przeciwną stronę. Prawy bark luźny, lewa ręka wydłużona wzdłuż głowy. Lewy pośladek dociskasz do podłoża i oddychasz. Wdech, wydech. Cztery, trzy, dwa. Wykonaj jeszcze jeden wdech i na wydechu powoli wróć do wyprostu. Opuść ramiona w dół. Świetnie. Przejdziemy powoli do klęku podpartego. Przenieś kocyk albo kostkę do boku. Ustaw dłonie pod barkami, palce dłoni kierując ku przodowi. Ustaw kolana pod biodrami na szerokość bioder. Wierzch stóp połóż na macie. Oddal barki od uszu. Na wydechu zaokrąglij plecy w koci grzbiet. Na wdechu cofnij barki od uszu, unieś mostek do góry. Na wydechu zaokrąglij plecy w koci grzbiet. Na wdechu cofnij barki od uszu, unieś mostek do góry. Dwa razy podwiń pod siebie również miednicę, żeby lędźwie też się zaokrągliły. Wdech i wydech, rozluźnij szyję.
I wróć do naturalnego ustawienia kręgosłupa. Dłonie, kolana, stopy cały czas leżą na macie. Na wydechu tylko skróć lewą talię poprzez zbliżenie lewego biodra do lewych żeber. Spójrz głową na lewe biodro. Wróć do środka. I wydech, skróć prawą talię, dźwignij prawe biodro i spójrz na prawe biodro. I wdech, wróć. Wydech, spójrz w lewo, lewe biodro góra. Wdech, wróć. I wydech, prawe biodro góra. Wdech, wróć. Cztery razy. Cztery. Ponownie zachodzą ruchy zgięcia kręgosłupa do boku. Trzy. I wróć. I dwa. I wróć. I jeden. I wróć. I postarajmy się teraz połączyć oba te ćwiczenia, czyli na wydechu zaokrąglij plecy, a następnie spójrz na lewe biodro. Na wdechu unieś mostek kość ogonową i spójrz na prawe biodro. Zaokrąglij plecy. Spójrz na prawe biodro, unieś mostek i kość ogonową i spójrz na lewe biodro, zaokrąglij plecy. Spójrz na lewe biodro, unieś kość ogonową i mostek do góry, spójrz na prawe biodro, zaokrąglij plecy i spójrz na prawe biodro. Unieś kość ogonową i mostek do góry, spójrz na lewe biodro i zaokrąglij plecy. Wróć do środka. Powoli połóż się teraz na brzuchu. Zejdź na przedramiona, przenieś ku tyłowi jedną, drugą nogę i w bezpieczny sposób odłóż na matę brzuch. Połóż stopy na szerokości bioder. Przedramiona połóż na macie. Dłonie, przedramiona, łokcie leżą na macie. Barki są oddalone od uszu. W łokciach kąty proste, czyli łokcie z barkami stanowią jedną linię. Połóż czoło wygodnie na macie. Ok, wciągnij brzuch, oddal pępek od maty i napnij pośladki, dociskając kość łonową do maty. Łokcie nie odrywają się od podłoża, kciuki skierowane są do góry. Na wydechu tylko unieś dłonie ponad matę. Na wdechu wróć. Na wydechu unieś dłonie ponad matę. Na wdechu wróć. I wydech sześć. I wróć. I wydech pięć. I wróć. I wydech cztery. I wróć. I wydech trzy. Wróć. Dwa. Dźwigaj kciuk do góry. Powróć. I jeden góra.
Powróć. Pamiętaj, że brzuch jest wciągnięty, pośladki napięte, a teraz oderwij zarówno dłonie, jak i łokcie ku górze. Na wdechu obniż. Wydech unieś. Wdech obniż. Dłonie starasz się unosić nieco wyżej niż łokcie. Łokcie nie mogą powędrować wyżej niż dłonie. Wydech góra. I wdech dół. I cztery, cztery. Powróć. I trzy. Powróć. I dwa. Powróć. I jeden. Powróć, połóż czoło na dłoniach, rozluźnij pośladki i brzuch. Pokołysz się z biodra na biodro. Wykonaj delikatne kołyski biodrami do boków ciała. Jeszcze na chwilkę wrócimy do poprzedniej pozycji. Zatrzymaj biodra w środku, napnij pośladki, wciągnij brzuch, połóż czoło na macie, a ręce przenieś do boków ciała. Palce, kciuki skieruj do góry, oddal barki od uszu. Ale teraz unieś czoło centymetr w górę ponad matę. Nie zadzieraj głowy do góry. Wzrok skieruj w podłoże i na wydechu dźwignij dłonie i łokcie. Osiem. Wdech obniż. I siedem. Wdech obniż. Sześć. I obniż. Pięknie pracują mięśnie pleców. Obniż. Cztery razy dźwignij. Obniż. I trzy razy dźwignij. Obniż. I dwa razy dźwignij. Obniż. I jeden dźwignij. Obniż i powróć czołem na dłonie. Rozluźnij brzuch i pośladki, pokołysz się do boków. Zatrzymaj się w środku, powoli przetocz się do leżenia bokiem, głową na wyprostowanej ręce, twarzą połóż się w moją stronę. Przenieś nogi nieco do przodu. Kolana złączone, stopy złączone, stopy w jednej linii z kręgosłupem. Odepchnij się górną dłonią i przejdź do podporu na dolnym przedramieniu. Super! Barki oddal od uszu. Dłoń połóż na biodrze. Nie zapadaj się na dolnym barku. Odepchnij się dolną dłonią. Dolny bark aktywny, łopatki ściągnięte, brzuch aktywny.
Wyprostuj górną rękę do sufitu i połóż opuszkami palców dłoń na swojej potylicy. Na wydechu, nie zapadając się w dolnym barku, zrotuj kręgosłup, obniż górny łokieć w kierunku dolnego nadgarstka. Na wdechu unieś łokieć do góry. Wydech, wykonaj powolną rotację. Wdech, unieś łokieć do góry. I wydech, cztery. Wdech, wróć do góry. I wydech, trzy. Wdech, wróć do góry. I wydech, dwa. Wróć do góry. Wydech, jeden. Wróć łokciem ku górze, oddal barki od uszu. Ten dolny bark cały czas jest stabilny i tylko wyprostuj rękę do sufitu. I oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa, jeden. Obniż rękę w kierunku maty. Odepchnij się od maty i powoli przejdź do leżenia na przeciwnym boku. W ten sam sposób co wcześniej, stopy złączone, kolana złączone, kolana wysunięte w przód, a stopy w jednej linii z kręgosłupem. Dolny łokieć jest pod barkiem, kąt prosty w dolnym łokciu. Klatka piersiowa uniesiona wysoko do góry, czyli nie zapadasz się na tym dolnym barku. On jest aktywny, stabilny, barki daleko od uszu. Brzuch jest również lekko wciągnięty. Wyprostuj rękę do sufitu i opuszki palców połóż na potylicy. Na wydechu wykonaj rotację. Górny łokieć obniż w kierunku dolnego nadgarstka. Na wdechu wyjdź łokciem w górę. Na wydechu obniż łokieć do nadgarstka. Na wdechu unieś łokieć w górę. Cztery razy powolna rotacja, nie musi to być duży ruch. Wdech, wyjdź w górę. I trzy, wydech. I wdech, wróć w górę. Pięknie, dwa razy. Powoli wejdź w rotację. Wydech. Wróć na wdechu. I jeden wydech. Wróć na wdechu. Pamiętaj, dolny bark stabilny, barki cofnięte od uszu. Wyprostuj tylko górne ramię i utrzymaj wyprostowane. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa i jeden. Opuść ramię, odepchnij się dłońmi od maty. Pięknie. Uruchomimy teraz nasze stawy biodrowe. Usiądź na macie.
Stopy rozszerz mocno do boków ciała. Dłonie postaw blisko pośladków za swoimi pośladkami. Klatkę piersiową wypchnij do góry, ściągnij łopatki w kierunku kręgosłupa. Tułów jest nieruchomy, zapracują tylko stawy biodrowe. Na wydechu tyle, ile jesteś w stanie, obniż lewe kolano w kierunku maty. Na wdechu wróć. Na wydechu obniż prawe. Na wdechu wróć. Wydech, rotacja w lewym biodrze. Wdech, wracasz. I wydech, rotacja w biodrze prawym. Mostek nie zapada się w dół. Mostkiem wychodzisz wysoko w górę. Wydech i wdech. Cztery. Wróć na wdechu. I trzy. Wróć na wdechu. I dwa. Wróć na wdechu. I jeden. Wróć na wdechu. Świetnie. Połóżmy się jeszcze na chwilkę na plecach. Powoli przejdź do leżenia tyłem. Połóż ramiona wzdłuż tułowia. W kolanach kąty proste, stopy na szerokości bioder. Na wdechu przesuń ręce po macie, dźwigając barki do góry. Na wydechu oddal barki od uszu. Obniż dłonie w kierunku stóp. Wdech, ręce przesuwasz ku górze. Wydech, ręce przesuwasz w kierunku stóp. Wdech, unosisz barki w kierunku uszu. Wydech, oddalasz. I raz jeszcze wdech, unosisz. I wydech, oddalasz. Pozostaw barki oddalone od uszu. Łopatki przyklej do maty. Zapracuj delikatnie miednicą. Wykonaj kołyski miednicą w tyłopochylenie i w przodopochylenie. Czyli podwijasz pod siebie kość ogonową i pochylasz miednicę do przodu. Przyklejasz lędźwie do maty i odklejasz je tuż nad matę. Płynne ruchy. Nie wkładaj w ten ruch siły. Nie spinaj brzucha, nie spinaj pośladków. Niech to będą takie płynne kołyski, zwiększające ruchomość w dolnym odcinku Twojego kręgosłupa. Z powtórzenia na powtórzenie nieco zmniejszaj zakres ruchu. Chcemy zatrzymać miednicę w samym środku, w takim pośrednim, neutralnym jej ustawieniu. Zatrzymaj. Pod lędźwiami jest teraz malutka przestrzeń, ona nie może się zwiększyć ani zmniejszyć. Dolne żebra schowaj do jamy brzusznej, ściągnij je do głębi brzucha, utrzymaj aktywny, czyli lekko wciągnięty, napięty brzuch. Unieś do góry jedno kolano, bez żadnego ruchu w kręgosłupie, dodaj wznos przeciwnego kolana.
Ok? Lędźwie nie mają prawa wyskoczyć do góry. Odwiedź obie nogi do boków i wróć kolanem do kolana, stopą do stopy. Odwiedź kolana lekko do boków, wróć kolanem do kolana, stopą do stopy. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Pracują tutaj mięśnie głębokie brzucha. Nie pozwól, żeby lędźwie wygięły się w duży łuk. One są cały czas w tej samej odległości od maty. Dolne żebra schowane są do jamy brzusznej. Łopatki swobodnie leżą na macie. Postaraj się nie napinać szyi, nie napinać rąk, tylko odwodzisz kolana do boków. Cztery i przywodzisz. I odwodzisz. Trzy i przywodzisz. I odwodzisz dwa, wróć. I jeden. I wróć, po czym zbliż kolana do siebie i obejmij je ramionami. Rozluźnij dolne plecy, pozwól, żeby opadły swobodnie na matę. Pokołysz się do boków. Niech to będzie taki automasaż dolnej części Twoich pleców. Spokojny wdech nosem, spokojny wydech ustami. Zatrzymaj się, odstaw jedną stopę na matę, następnie drugą. Połóż ramiona ponownie na macie, oddalając barki od uszu. Łopatki przyklej do maty. Utrzymaj kręgosłup neutralny, dolne żebra schowane do jamy brzusznej, brzuch płaski, lędźwie nieruchome. Unieś na wydechu prawe kolano. Bez żadnego ruchu w lędźwiach dodaj wznos kolana lewego. Złącz stopy i kolana. Ok, przenieś ręce nieco bardziej do boków. Nie odklejaj łopatek od maty. Na wydechu delikatnie odchyl kolana od pionu w prawą stronę. Na wdechu wróć i na wydechu w lewą. Na wdechu wróć. Wydech prawo. Wdech wróć. Wydech lewo. Wdech wróć. Pracują tutaj mięśnie brzucha. Kręgosłup ulega delikatnym rotacjom. Łopatki przyklejone do maty. Odwodzisz nogi do boku tylko tyle, aby łopatki nie starały się oderwać od podłoża. One są cały czas do niego przyklejone. Lędźwie cały czas są tuż nad matą. Nie wyskakują do góry. Brzuch jest cały czas płaski. Również nie wyskakuje do góry. Wydech, wdech, wydech, wdech.
Wydech, płynny ruch. Wydech, nie napinaj również szyi. Cztery, wróć do środka. I trzy, wróć do środka. I dwa, wróć do środka. I jeden, wróć do środka. Odstaw najpierw jedną, następnie drugą stopę i rozluźnij brzuch. Wyprostuj nogi w kolanach i w biodrach. Wyprostuj ręce wzdłuż głowy. Rozluźnij brzuch i wydłuż całe ciało. Przeciągnij się, rozciągnij się w dwie przeciwne strony. Ręce sięgają wysoko wzdłuż głowy, nogi sięgają w przeciwną stronę. Powolny wdech nosem. Długi wydech ustami. Jeszcze jeden oddech, wdech. I wydech. Powróć ramionami wzdłuż tułowia. Zegnij jedno kolano, zegnij drugie kolano. Powoli przetocz się do leżenia bokiem, głową na wyprostowanej ręce. Hop. Górną dłonią odepchnij się od maty i na wydechu przejdź do siadu na macie. Świetnie. Usiądź w wygodny dla Ciebie sposób. Połóż dłonie na kolanach, rozluźnij obręcz barkową. Rozluźnij szyję, spójrz w prawo i po półkolu, rozluźniając mięśnie szyi, przenieś głowę w lewo, wdech. I wydech, przenieś głowę w prawo. Na wydechu w lewo. Na wydechu w prawo. Na wydechu w lewo. Na wydechu w prawo. Na wydechu w lewo. Głowa wraca do środka. Uzyskaj elongację, czyli wydłużenie kręgosłupa. Sięgnij czubkiem głowy wysoko do góry. Oddal kręg od kręgu. Utrzymaj wydłużenie. Na wdechu przenieś ramiona ku górze. Na wydechu opuść. Powolny wdech góra. Powolny wydech dół. Raz jeszcze wdech nosem, góra. Wydech ustami. Pięknie. Dziękuję Ci bardzo za wspólne ćwiczenia. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału Kocie Grzbiety. Do zobaczenia.